Dzisiejsze warsztaty, które właśnie trwają, są rzeczywiście nietypowe, ale nie tylko dlatego, że to są warsztaty polsko-ukraińskie, ale są to pierwsze warsztaty w ramach programu Bardzo Młoda Kultura, które kierowane są do młodzieży. To było jedno z głównych założeń programu Bardzo Młoda Kultura. Chodzi nam o to, żeby w tej edycji na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego jak najbardziej angażować młodzież. Chcemy dać młodzieży szansę na pokazanie własnej kreatywności, wyobraźni, talentu, bo młodzież jest utalentowana, ma naprawdę mnóstwo pomysłów, ma świetną wyobraźnię i um, wszystkie działania, które my podejmujemy, mają na celu ośmielenie tych młodych ludzi do jakichkolwiek działań artystycznych. Chcemy pokazać, że kultura, y, działania w obrębie sztuki, wszelkie działania artystyczne mogą być sposobem na wyzwolenie się, na próbę wyjścia z um, pewnego kryzysu emocjonalnego, w którym młodzież się znajduje. My oczywiście nie mamy takich ambicji, ani też narzędzi czy umiejętności, żeby działać terapeutycznie, nie, nie, nie taka jest nasza rola. Natomiast taki bodziec, który chcemy dać młodzieży, żeby stała się bardziej aktywna w obszarze kultury, może być tutaj dobrym krokiem do tego, żeby po prostu poczuć się troszeczkę lepiej. I właśnie te warsztaty są skierowane do młodzieży, młodzież bierze w nich udział, warsztaty z dubbingu i mamy nadzieję, że to otworzy drogę do, do innych działań. Cały program Bardzo Młoda Kultura jest nakierowany na młodzież. Jesteśmy już po kilku warsztatach, przy czym dotychczas szkoliliśmy głównie animatorów i instruktorów, natomiast tutaj zaprosiliśmy młodych ludzi. Odzew był bardzo duży, co nas oczywiście cieszy. Podobne warsztaty chcemy też realizować w terenie, więc one nie będą się odbywały tylko w Spodkach, tutaj w Podlaskim Instytucie Kultury, ale również w regionalnych instytucjach kultury, na co się zresztą bardzo cieszymy, bo to nam też pozwala poznać inne środowiska i też tym środowiskom daje szansę, żeby poznać nas. Oprócz warsztatów, wydaje mi się, że warto wspomnieć o tym, że w ramach programu Bardzo Młoda Kultura ogłosiliśmy konkurs na partnerstwa lokalne, na działania edukacyjno-animacyjne, na wnioski. Czekamy do następnego poniedziałku, do dwudziestego szóstego czerwca, do godziny dziesiątej. Wszelkie informacje są oczywiście na naszej stronie internetowej. Ośrodki kultury mogą się zgłaszać ze swoimi pomysłami, które będą dofinansowywane. No, mamy nadzieję, że tutaj tylko wyobraźnia nas ograniczy i że będziemy robić naprawdę fantastyczne rzeczy. Młodzież będzie miała dzisiaj okazję spróbować, spróbować swoich sił w dubbingu. Jest z nami reżyser, jest producentka filmowa i młodzież będzie miała okazję zobaczyć, jak od kuchni wygląda podkładanie głosu pod film. Każdy będzie miał okazję, żeby spróbować, żeby też usłyszeć siebie w zupełnie innej roli i być może te umiejętności, które dzisiaj młodzież zyska, przydadzą się w kolejnych działaniach. Taką mamy nadzieję.